Jest jeden czynnik, który zdecydowanie, nawet nie zdecydowanie, który jest w tle wszystkich innych czynników mających wpływ na O B. Tego czynnika nie da się nauczyć, wyczytać o nim, metodycznie go posiąść człowiek nie zdoła. Dzięki temu czynnikowi cały czas jesteś na innym poziomie energii. W sensie, że nakręcony jesteś, skupiony, masz cele. Jaki to jest czynnik? To jest pasja. Patrzcie. Czy bez pasji, nawet taki, no, taka metoda, no hardkorowa metoda deficyt senny, zagęszczanie snu, co omawiałem w, we wcześniejszym filmiku, nie? Czy bez pasji człowiek by pok- był w stanie podołać tej metodzie? Nie. <clears throat> Ale jak wskrzesić w sobie tę pasję? Patrzcie. Pasja we wszystkim, zwłaszcza w dziedzinach, gdzie człowiek dużo osiąga. Chce sięgnąć wyżyn, chce coś odkryć, chce być najlepszy. Sport na przykład. Ja nie wyobrażam sobie, nie ma sportowca, na, zwłaszcza w zawodowstwie, gdzie no nieważne, są sponsorzy, jest kasa, wiadomo tam, ale oni bez pasji by nie sięgnęli takich wyżyn. Czy na przykład naukowiec siedzi cały czas w tym laboratorium albo w książkach, już mu się garb robi, okulary już takie wielkie. Nie no, przesadzam, niektórzy nie mają okularów, nie? Ale wiecie, o co chodzi, nie? Cały czas siedzi i ślęczy nad tymi opracowaniami. Czy on by zdołał w ogóle wykonać swoją pracę bez pasji? Choćby nie wiem, ile mu tam płacili. Nie poszedłby nie na...
nie wykonałby jej całym sobą. Na pełnej parze. Nie? A do, do O B w szczególności potrzebna jest pasja. Bo patrzcie, O B to jest coś, z czego nie będziesz miał nigdy profitów. Pieniędzy z tego nie będziesz miał, nawet nie myśl. Wdzięczność ludzka różnie z tym bywa. Niektórzy będą wdzięczni, niektórzy będą cię pokazywać na ciebie tak, niektórzy będą opluwać. Też odpada. Więc skąd wziąć to pasję do tego? Robić to dla siebie. Po prostu robić to dla siebie. Dla odkryć, dla informacji. Prawda? Po to, by się dowiedzieć, znaleźć odpowiedzi na, na pytania, które ludzkość sobie zadaje od samego początku istnienia, kiedy zaczął umysł pracować. Kim jestem? Po co żyję? Po co to wszystko? Dzięki O B nie od razu. Od razu mówię, że nie od razu uzyskasz odpowiedzi na te pytania. <clears throat> No jestem na lekkim zagęszczeniu. Muszę sobie popijać. Na deficycie sennym, nie? Od razu nie uzyskasz odpowiedzi na, na, na wszystkie pytania. Na te podstawowe też nie. Uff, może ci się sfuksi, jak Jezusa spotkasz. <laughs> No momentalnie tylko. Bez Jezusa w astralu, w poza. Astral to jest złe słowo. Poza. Poza to jest bardziej, o, bardziej dotyka tego spektrum myślowego. Bo poza to jest właśnie spektrum myślowe. Bez Jezusa w poza to będziesz w ósemkę chodził. W ósemkę kuźwa i w piaskownicy siedział. Będziesz łaził dla samego łażenia. Bez celu. A Jezus, jak Jezusa spotkasz, to cię uświadomi. Ci poszerzy świadomość, poszerzy ci percepcję, da ci wgląd w siebie, jak będziesz chciał. Jeżeli będziesz na to gotowy, nie? <clears throat> Pasja. To jest podstawa do O B. Moim zdaniem bez pasji to długo... Jeżeli, bo na przykład niektórzy tam, panie Darku, panie Darku, ja, ja ćwiczę to O B, próbuję wszelkich metod, wszystkiego już próbowałem, a wyjść z ciała nie mogę. No to sobie odpuść. Odpuść, to znaczy, że to nie jest twoja pasja, to nie jest, to nie jest dla ciebie. Słuchajcie, O B, no to nie, to, to, to złe słowo, że to jest sport, absolutnie. Czy to jest, to jest klucz? To jest klucz To jest element, który rozwija, no tak. I to jest pasja na całe życie. Czyli ty to rób to z przyjemnością. Rób to dla siebie. A wtedy nie będziesz, nie będziesz się męczył z tym. No i O B wtedy będzie ci łatwo wychodzić, nie? Nie spinać się, nie wolno się spinać. Ja wam powiem na swoim przykładzie, jak jest ze mną. <clears throat> Może wam to coś uzmysłowi. Dla mnie O B to jest jak, jak miłość. Namiętność. Każdy z nas w życiu się zakochał. Przypomnij sobie ten moment, kiedy się zakochałeś w kimś. Nie mogłeś spać, nie mogłeś jeść. No jadłeś, ale no nie, twoje ciało raczej jadło, a nie ty. Cały czas odpływałeś do tej osoby. Zasypiałeś, cały czas myślałeś o tej osobie. Budziłeś się znowu. Już nieraz byłeś na siebie wkurzony. Tak, ta osoba, w której się zakochałeś, owładnęła twoim umysłem. Tak na marginesie to nie jest żadna miłość. To jest właśnie, to jest zauroczenie. To jest pewien rodzaj pasji i obsesji. Tak zwane zakochanie. Ja mam taką miłość do O B. Ono cały czas w moim rdzeniu jest. Ja nawet nie muszę tej miłości cały czas podsycać, żeby była. Po prostu ona już jest tak w rdzeniu zakorzeniona, że ja sobie nie wyobrażam w ogóle życia bez O B. Ktoś powie, e, no to się Sugier uzależniłeś. A ja dziękuję. Dla mnie, dla mnie to jest zajebiaszcze uzależnienie. To jest pozytywny narkotyk. To jest dobry narkotyk. W cudzysłowie narkotyk. Bo nie dostarczam żadnej chemii toksycznej, która wpływa na mój metabolizm, żeby zmienić percepcję, tylko ja poprzez techniki to stosuję. A jeżeli ja dzięki temu poszerzam swoją wiedzę, zdobywam informacje, poszerzam świadomość, no to przecież to, to jest zajebiaszczy. No to ja mogę być uzależniony od tej pasji, od tego narkotyku. O B, żeby wychodziło O B, to musi być twoja pasja.
Patrzcie. <clears throat> Dlaczego na przykład teraz mi tak łatwo wychodzi dostroja- dostrajanie się do Jezusa? A w ogóle zauważycie tak na marginesie, że jak człowiek mówi o Jezusie, Bogu, to od razu szufladka, pft, tylko teraz to już nie wiadomo która, nie? Próbuje człowieka zaszufladkować, nie? Tylko mówisz o Jezusie, aniołach, Bogu, no to już kurwa albo jakiś ten fanatyk, fanatyk religijny, albo jakiś Jehowy, albo no nie wiadomo, jakiś sekciarz, jakiś New Age. To wszystko to są szufladki mentalne wasze, nie moje. Ja nie mam z tym problemów, że Jezus do mnie przychodzi, że się z Jezusem spotykam. I ja wam powiem, że ja to rozumiem, bo ja jeszcze parę lat temu przechodziłem przez to. <clears throat> Teraz tak, patrzcie. Jeżeli, dlaczego tak łatwo mi się dostraja do Jezusa? Dlaczego tak łatwo się dostrajam do Jezusa? Czy Jezus do mnie przychodzi? Bo jest moją miłością, bo jest w moim sercu, bo jest moją pasją. A gdzie jest serce? Tam i ja jestem. Wychodzę z ciała, a ja już niekiedy o, czuję. No, nawet nie muszę po wyjściu z ciała przesunąć fazy i polecieć do Niego. Nie. Ja od razu się budzę w Jego, ja bym za dużo nie powiedział. <laughs> W Jego lokacji mentalnej, nie? Nasze lokacje się zazębiają, nakładają. Ospuła. Platformy mentalne, nie? Bo ja mam go w swoim sercu i on mnie ma w swoim sercu. Dlaczego miałbym go nie mieć w swoim sercu, jak w tej inkarnacji jestem z nim związany i w innych inkarnacjach byłem z nim związany? I ja go nie traktuję jako Boga, jako, jako bóstwo, jako kogoś przed kim, jako religijne, jako religijny byt. Nie. On jest istotą. Zresztą dużo rzeczy zdradziłem w dziennikach Jessego. On jest istotą. On żyje. On ma ciało fizyczne.
<clears throat> Żyje i ma ciało fizyczne. Powiedziałem to. Miałem to mówić. Miałem to kiedyś później powiedzieć, ale skoro już w dziennikach jest tego powiedziałem, no to... I tak, wróćmy jeszcze do, do pasji, nie? Właśnie tak jest. Włączam kamerę. Ja tak naprawdę do końca nie wiem, co ja będę mówił. <laughs> Miałem mówić o pasji. Ach, chcę powiedzieć teraz wszystko naraz. Powiem wam, co przeszkadza w O B. Inna pasja. Bo wypiera tą pasję. Przecież jest, jest wędkarstwo, tak? Ja się nie znam na wędkarstwie, ale to też jest pasja. Spróbuj się w to wkręcać. Coraz bardziej, coraz bardziej, aż się całego ogarnie. Albo za bardzo oddawać się w sport. Zaczniesz odbijać w drugą stronę. Całym sobą trzeba być skupianym na O B. A, wiem, co miałem powiedzieć. Dosyć istotny taki element. Zauważyłem go, znaczy u mnie to tam od, od niepamiętnych czasów był ten element. Ale teraz właśnie, kiedy chciałem poruszyć ten temat, sobie uzmysłowiłem, spróbuję wam go przekazać. Metodycznie, nie? Zauważyłem, że godzina osiemnasta dwadzieścia, a, a ja nie to, że się wyłączam z tego świata, nie. osiemnasta dwadzieścia, a ja bardziej jestem w tym świecie. Przypomina to może medytację dynamiczną. Ja nie znam się na medytacji. Jest coś takiego jak medytacja dynamiczna? Chyba coś takiego jest, że się skupiasz, nie to, że siedzisz w kuckach i sobie o, skupiasz się na swoim oddechu, tylko medytujesz, skupiasz się na tym, co, co jest, na tym, co robisz. Skupiasz się na obecności, nie? Nie mantrujesz, nie oddychasz, tylko po prostu żyjesz tak, jak dalej żyłeś, tylko starasz się, żeby mentalnie nigdzie nie odpływać, nie? Godzina osiemnasta dwadzieścia, mocno się skupiam na obecności, na, na tym, żeby być w, w obecnej chwili.
Jem, to jem, ale cały czas <clears throat> myślę o tym gdzieś wewnętrznie, nie odpływam, nie. Nie wiem, nie wiem naprawdę, jak wam to wyrazić. Ja się przygotowuję do startu. osiemnasta dwudziesta ja się przygotowuję już do startu. Jestem mentalnie mocno skupiony na tym, że w nocy coś się wydarzy. Że nad ranem coś się wydarzy. I to mentalne nastawienie otwiera moją percepcję na tamten świat, ale zamyka na ten. Ja czuję, że ja się po prostu odcinam z tego świata. Odcinam swoją percepcję. Ja ją obkurczam tu, do środka, chowam, by otworzyć tam. Także wieczorem mnie już tutaj, no jestem, no ale jestem, ale już w inny sposób. To jest takie preludium, o. To dobre słowo, preludium do O B. Tyle chyba na dzisiaj. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem.